Hej, czy witacie? Ja jestem Kefcio. No przywitaj się. No przywitasz się z widzami, czy nie? No to robię dzisiaj bez przywitania. Gramy sobie w Minecrafta i dzisiaj jest...
Siema, siema.
No, o, w końcu się przywitał. A dzisiaj jest wielka sprawa, ponieważ przygotowujemy się na wyprawę. Wyprawę do... Gdzie się, Hubi, przygotowujemy na wyprawę?
No ty nie wiesz, dlatego chcę, żebym ja powiedział.
Nie, no ja wiem.
No to do czego idziemy?
Idziemy dzisiaj do Netheru.
Brawo.
Tak, dobrze. I na dzisiejszym odcinku pozbieramy sobie trochę żarcia. Hubert będzie budował wieżę taką oświetloną, żebyśmy, jak wrócimy innym portalem, to żebyśmy trafili tam do naszego domku, żeby był trochę on widoczny. A my pozbieramy mięsko i zbudujemy, proszę Państwa, portal. Jakby co, to ja odbył live ogólnie, na którego niestety bardzo było mało osób, a szkoda, bo się dość trochę się działo, bo wybudowaliśmy nowe pomieszczenia specjalne na portale, specjalnie na portal. No i właśnie sobie go zbudujemy, weźmiemy jeszcze, ogarniemy zaraz, pójdziemy po raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, Hubi, to jest 3 na 3?
Tak. W sensie 3 na 3 musi być środek.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Jeszcze jedno w górę. Fuck. Ej, tak myślałem, że pomylę, nie? Jakiś taki mi się zbyt kwadratowy wydawał. Pierwsza, więc pierwsza wtopa. Ale to nic. Więc myślę, że tak teraz...
Tak mi się wydaje, że to było.
Nie wiem, mi też tak się wydaje. Tylko nie wiem, czy nie na dwa nawet robi.
Że taki malutki?
Dobra, muszę się busnąć. Bo krzesiwo mamy, to będziemy eksperymentować. I właśnie, zbudowaliśmy ten sobie magazyn. Piękny jest, mi się bardzo podoba. No i na tym live ogólnie tutaj dobudowaliśmy ten taki tu pokoik.
O, chyba. O, dobra, jest, mamy. Więc pierwszy nasz portal do Netheru jest zrobiony.
Ej, ale weź ogarnij, zrób ten enchantownię, w sensie muszą być książki do tego, żeby enchantować.
No ale i tak nie mamy tego, nie?
Czego? Czym enchantować?
No... Czym? W sensie tej takiej książki. W sensie nie mamy enchanting table.
Mamy. No mówię ci, weź ją zrób.
To jest księga zaklęć, nie? To się nazywa. Nie.
Jakoś tak.
Stół zaklęć, 2 diamenty, 3 obsydiany, 2 diamenty i książka.
Dwa, cztery diamenty aż?
2.
No, już myślałem, że
No, 2 obsydiany. To i książka. Czy my książkę mieliśmy, czy musimy stworzyć książkę?
gdzieś tam jakieś było.
I to jest biblioteczka. Aha, ale to nic mi nie da biblioteczka. Jak postawię biblioteczkę, to wylecą książki, czy nie? Dobra, kij.
Nie, chyba nie.
Książka to jest papier i skóra.
Mhm.
Czy my mamy papier?
Papieru możemy nie mieć, ale mamy trochę trzciny. Mamy jedną trzcinę.
Ej, ale lipa, że my nie mamy te... Ej, no nie ma, dobra, to ja idę po trzcinę w takim razie.
Ja mam robić z kobla tą wieżę.
Ale tego ładnego i z drewna możesz zrobić. A więc kto nowy...
Z tego ładnego to nie się przepala, to jest bez sensu.
No ale tam jest przepalone, przecież tam jest przepalone z 5 staków. Nie tu, tu na dole.
Mam 20. Aha, tu.
No, z 6 na pewno jest przepalone. Bo ja przepalałem. Kto nowy, to oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem obowiązkowym i łapeczkę w górę.
6, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To niezłe 6, oszuście.
No. No ale no to, bo ja na live'ie przepalałem, jak budowałem od razu. No to chyba dobrze, że jest więcej, nie, niż mniej.
Nie. Bo mnie okłamałeś.
Przepraszam, Hubercie, wybaczysz mi.
Źle się zachowałeś. Dobra. Lecimy.
Ej, nie widzę trzciny.
Tylko skoblować. Nie chcę.
Trzciny nie widzę.
Trzciny.
Ej.
Trzciny.
Powiedz mi, jak my nie możemy mieć trzciny?
Gdzieś musi być.
No, lata mi nie widzę tej trzciny całej.
Trzciny?
Trzciny. No bo trzciny na bagnach na pewno nie będzie, nie?
No nie, raczej nie.
Dobra, skórę żebym miał. Jedzonko do netheru. Więc w następnym odcinku wybierzemy się do netheru, do tego śledźcie na bieżąco.
Tak właściwie to wtedy tylko się przygotujemy do tego.
Co?
Mówię, że się przygotujemy do tego wyjścia, do tego w tym odcinku.
No. Ale co nie zmienia faktu, że nie trzeba go oglądać.
Wręcz przeciwnie.
Nie no kurde, nie ma trzciny. Problem trzcina? Ej, XZ, to jest chyba jakiś domek, ty.
Czy kogo?
Na bagnach. Czyżby czarownicy?
Mhm. To ty jesteś. Ja widzę bagna całe. Tam się coś pali.
Ej. To są trzy czarownice. Chodź tu, Hubi.
Nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
Podam ci kordy. 200 minus 236. Tylko, ej, weź ze sobą piecyk i węgiel.
Ej, tam jest światełko?
Nie.
Nie ma.
Idź w stronę księżyca w sumie. Albo dobra, nie, bo tu każdy będzie miał inny podpunkt.
Widzę cię, widzę cię, ej, ej, ej.
Co?
Widzę cię, do góry, do góry. Spójrz, odwróć się.
Jak do góry? Leją, czekaj. Jak do góry? A wziąłeś piecyk?
No gościu, ja tu się chciałem wybudować. Tu, gdzie są latarnie.
Nie widzę.
Na górze latarnie. <gasps> To są te typy, które strzelają.
Chodź tu, w sensie chodź tu. Pobij, bo ja prawie zdycham przez te gówno małe zombie.
Skoczę do wody. Skakuję do basenu z kiślem.
Jest zabawnie.
No nie wiem, czy ty wiesz, ale to wcale nie będzie takie łatwe. To podejście pod tą wiedźmę.
O, chodź, tu. Tam są trzy.
No. Ej, no to to jest wiedźma. Matka wiedźmy.
Tam są trzy wiedźmy.
Uważaj, klipery, klipery za tobą. To jest głupie, co my robimy. Bez kitu.
Jeszcze ja... Ej, wziąłeś piecyk?
Nie mam. Przecież ja byłem już u góry dawno.
To lipa!
No jak mi chcę wziąć piecyk, gościu?
To do chaty.
Ale po co ci?
No bo ja nie mam co żreć. No, a masz...
Ja mam dużo chleba.
No to daj. Ej, jeszcze 30 chleba jest w tym. W żarciu.
Ja go wziąłem chyba.
Jeszcze w skrzynce na żarcie.
Aha, w żarciu to nie, to ja w roślinach. Ten.
To co, podjeżdżamy tą chatkę Baby Jagi?
No wiesz, że możemy dostać ostro w dupę, nie? Ja bym się wrócił, przespał i...
No dobra. Na trzeźwo. Ej, tylko chodź, ej, chodź tutaj tym wodą i patrz, czy jest trzcina. Ej, ogólnie ma powstać nowy nether. Nether. Iś.
Netter. O, netter.
Ej, nie ma tego trzciny.
Tego trzciny nie ma.
Nie ma trzciny.
A chcę tego trzcina.
Co my teraz zrobimy? Jak już nie ma trzciny.
No to lipa, nie? Trzeba iść w drugą stronę.
A nie lepiej iść po książki do tych?
Do czych?
Do osady?
Do osady, no nie wiem, nie wiem.
No tych tam, wiesz.
Ja muszę zrobić wieżę, to jest moja robota. A ty mi ją bezczelnie przerywasz.
Dobra, chodź do łóżka. No i po co ci enchanting teraz?
Co? Żeby ulepszyć.
No jak my nawet nie mamy niczego diamentowego.
No i co?
No to po co chcesz enchantować srebro?
No to można zrobić sobie mieczyk.
No w sumie mamy 11.
No właśnie.
Dobra, ja to idę odłożyć i biorę się za
Czekaj, najpierw to ja muszę zobaczyć, czy my mamy to, o czym ja myślę, czy to nie na tym koncie w ogóle.
Jest książka. Papier. Papier robi się z trzech trzcin.
A my mamy jedno.
Potrzebujemy... <laughs> Mam jedną. Obsydian i diaksy. Czekaj, biorę chleb. Gdzie jest chleb?
Ej, bez kitu tu nie ma.
Żarcie tu.
Jezu, to nie jest to konto. To było na tamtym.
Czego nie ma?
Dlaczego nie ma?
No na tamtym koncie, nie, tam gdzie się wywaliliśmy na live,
No.
to tam miałem ten. Książki dobre, które mogłem sobie ulepszać. Myślałem, że to jest tu.
Kurde, ale lipa.
Ale co teraz?
Może z tą trzciną.
No trochę. <gasps> Tu są te typy. Z łukami i z kuszami.
To spieprzaj.
Nie no, ja muszę to zrobić wieżę, nie?
Aha. Na moją pomoc nie idź, bo ja idę po trzcinę. I chyba serio jest tutaj ciężko dostać tą trzcinę. To jest jakiś unikalny przedmiot, ty.
Nie. Ja po prostu wybierałem dookoła w miarę. Tej, no chodź mi tu pomóż.
Wiem, że to są sadzonki. Ja już jestem daleko.
No nie.
I to jak ty wyzbierałeś dookoła i nie ulepszyłeś żadnej książki?
Ja nie wiem, co ja będę.
Już nic innego się nie robi z trzciny. Nawet nie ten save.
No mamy dwa bloki książek. Co nie?
Aha, bo chcę zrobić biblioteczkę.
No, dwie. Co dosyć sporo kosztuje.
No. Tam chyba jest trzcina. O, jeszcze krówki po drodze nawet. To ten. O Netheru się przydadzą.
Ale tu masz ruchy, nie?
Jest! Chyba. Tak, to trzcina. Ruchy, chłopie, wiesz, ile ja przeszedłem? Hop. Dobra. 5 trzcin starczy. Enchanting table. I masakra, trzcina to jest.
Idziemy do tej wiedźmy?
Możemy iść, bo tam mogą być fajne potki.
Mhm.
Tylko czekaj, zrobię ten enchanting table.
Należy.
Cią, ale płynę. Patrz, jak ja płynę. Cią. I cyk, i żabką.
Dobra, już jestem przy bazie. Trafiłem, łatwo. Ej, Obity, bo ty wziąłeś wszystkie
Co? Co wszystkie?
węgle.
No.
I nie ma czym przepolać. Dobra.
No to chodź, tu dostaniesz.
Nie, dobra, już mam. Udało się przepalić. I to, co żarcie, to odkładam do żarcia, nie? O chłopie, trochę tego będzie. I teraz wezmę sobie to. Hop, hop. Stworzę nam po mieczyku i po kilofie. Starczy. No w sumie powinno. Papier. Tworzymy papier. Jak mamy papier, to możemy zrobić książkę. Jak mamy książkę, to możemy zrobić to. Stół do zaklęć. I gdy mamy ten stół do zaklęć, to się cieszymy. Idziemy tutaj. Bierzemy ten stół do zaklęć. I umiejscawiamy sobie go tutaj. I teraz jest on nierówno. Więc stawiam sobie go tutaj. I to możemy... Aha, i teraz za pomocą lapisu, lapis lazury, dobra. Jest fajna książeczka. I teraz tak, zrobimy wam mieczyki i będzie stać nas na jednego na złoty, na diamentowy ten kilof.
Ja mam diamentowy kilof.
Tak, mój jest na wyczerpaniu, więc tworzymy i...
Ja mam
No. Dobra. Ej, w sumie stworzę jeszcze tego. Kowadło. Kowadło jest blok żelaza i dobra, muszę stworzyć blok żelaza. Żelaza mam od ciula.
No. Jeszcze trochę.
Blok żelaza. Raz, dwa, trzy. Kowadło. Dobra. Kowadło też zostawimy tu. Kowadło zostawimy w sumie. A co? Tu sobie na razie postawimy. I teraz to i to. Ej, to się nie opłaca.
Ale co?
Żeby naprawić mój mieczyk, trzeba diamentowy kilof, mój trzeba 4, to lepiej stworzyć.
<laughs>
O. Tak, te kowadło to jest nieopłacalny interes.
Nie, kiedyś właśnie było. To czemu tak się stało?
Było, nie? Dobra. Nie masz, nie masz mieczyka, nie?
Diamentowego nie.
No to dobrze. Bierzemy to i jeszcze czekaj, ulepszymy mi ten kilof. A potem bierzemy to i to. I dobra, aha, dobra, to sobie zostanie. Tum turum tum tum turum tum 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 turum tum tum turum tum. Pa para fa para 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 ra ra ra. Dobra, podkładamy to, co jest tu niepotrzebne. Diaksy i obsydian, no już nie ma diaksów. Użyte bronie nowe, bronie zużyte. I mieczyk. Dobra, po co mi to? To wezmę. To jest for you. Dobra, siekierkę i łopatę wezmę. Potki to nie. Rośliny, to mam nasiona. Różne. Mamy to. I skóry. A rośliny dwie trzciny, dobra, więc to jest for you. Aha, i jest jeszcze tu. Rzeczy z drewna są tu. Albo dobra, w sumie drewno zostawię jedno, to jest dla ciebie. Wezmę żareło. Dobra, chwilę, żareło sobie wezmę tu. Szczerze mówiąc, powinno tyle starczyć. Żareła.
Ale mówisz szczerze, czy nie?
No, 5 bewsztyków, 8 pieczonych schabów, 2 pieczone kurczaki, 8 pieczonych baranin i 28 chlebków. Co myślisz?
Tak średnio bym powiedział.
Dobra, czekaj, ja zobaczę, czy można jakiś fajny zrobić enchant, on od razu nam zrobię enchanty. Aha, bo jeszcze trzeba mieć level. Ha.
No ja mam 27.
Pogromca niezmarłych, ostrość 1 i ostrość 1. Pogromca nieumarłych, nie? Jest fajne.
Nie rób nic na razie, mi na przykład.
A co im większy level, tym lepiej?
<laughs> No.
No to czemu mam tylko tutaj za 4?
No bo rób to parę razy i im dłuższy napis tym jakimś tam jakimś językiem, tym jest lepszy enchant.
Dobra, zrobiłem pogromcę nieumarłych.
Czyli na zombie po prostu mieczek.
No. I na wszystkie inne stworki.
Właściwie to... No. Właściwie to tutaj najlepszy. Mi się...
Chcesz też? Też ci zrobić pogromcę nieumarłych?
Nie. Nie.
Nie, na kill off
Mogę mieć dwójkę czasami.
Czekaj, zobaczymy kill off jeszcze. Może na kill off? Ty.
Najlepszy jest wydajność.
Wydajność 2.
O.
Wydajność 2 mam.
Powinno być ok.
I niezniszczalność 1. Co mówisz? Czy wydajność?
O, no okej. Nie, niezniszczalność samą to nie. Wydajność jest po prostu, że jest wydajny, nie?
To niezniszczalność lepiej, nie?
Nie. No wydajność, że kurde, czasami ci może dropnąć na przykład.
Ale nie, ja teraz drugi kill off robię.
I co?
No i na drugim teraz mam albo niezniszczalność, albo wydajność.
To zrób jeszcze raz, wyciągnij, wyjdź z tego całkiem i zrób jeszcze raz.
Które to tak działa?
No.
Nie, nie, to jest to samo.
Nie, tak mi zawsze działało.
Okej, może jak rozwalę i położę. Nie, to jest to samo.
Mhm.
Dobra. Mam. Teraz wydajność 2 i niezniszczalność 1 mam. Dobra. Coś my tu jeszcze potrzebujemy. Łóżka nie łóżka tam wybuchają, nie? Kubi, ile masz węgla? Tak a propos.
Tak a propos 64.
O, dobra.
Nie, no ale trochę pójdzie na latarnię, nie? Trochę dużo.
To jest tu. Enchanty, dobra, weźmiemy sobie bruk, w razie co jeden. Ten stoczek. Patrzę, co tu jeszcze byśmy mogli wziąć na wyprawę. Potki nie bierzemy, nie, bo to na razie to nam nie potrzeba.
Nie no, potkę warto wziąć.
Mówisz?
No, jakby się ktoś palił czy coś, to lipa trochę, nie? Bez potki.
Dobra, to miksturę leczenia biorę.
Ej, weź wyjdź przed chatę, czy taka starczy? Wyjdź na ryby łowić.
Pokoż. Poko mnie to tu. No!
Ej, ja cię nie widzę, żebyś ty wyszedł.
Ja jestem. Ja też się nie widzę. Dobra, chodź, Hubi. Idziemy spać.
No czekaj, no robię do końca wieżę. Nie?
Dobra, to czekaj, to ja pójdę zostawić pierwszy meczyk.
Ej, a jak można dodać te?
Co?
Na przykład, żeby mieć kilka tego, to za pomocą książki, nie?
Żeby mieć kilka czego? No, za pomocą książki.
Zaklęć.
Chyba za pomocą książki tylko.
No, właśnie. Próbowałem dwa razy i ten... Pa! Oni się tu całują. Mamy gejowski klub koni. Super.
Skąd wiesz, że geje?
No nie wiem, no bo koń. To może być samica konia. Dobra, patrzymy sobie szkielet. Szkielet na dwa hity pada. Pomóc ci z tym?
Nie, już skończyłem właśnie.
Ale ty na światła nie widać.
No, gościu, no bo jeszcze nie zrobiłem tego.
Aha.
Dobra, lecę.
Dobra, to chodź spać.
Iść? Dobra, to już idę.
No, chodź. Dam ci od razu mieczyk. I pójdę pokopać te węgiel, żeby mieć. Dobra. To ja widzę twój nick. Dobra. Wyśpimy się. Jak jesteśmy w łóżku, to dziękuję za uwagę, więc w następnym odcinku bądźcie gotowi, bo od razu ruszamy do Netheru. To co? Trzymajcie się i cześć.
No, i lecimy. Cześć.